Musicie przyznać, że wspaniały dźwięk genialnego silnika. Oczywiście żartuję, żadna V osiem to nie jest zwykły klekot, a więc go gaszę, żeby było lepiej słychać. Na mojej stronie na Facebooku jedna osoba komentująca poruszyła taki bardzo ciekawy temat, żebym nagrał film na temat, czy leasing w dzisiejszych czasach, w tym nowym pisowskim ładzie, czy jest to w ogóle rozwiązanie opłacalne, użyteczne, korzystne dla przedsiębiorcy. Powiem tak na, w skrócie, na wstępie, na swoim własnym przykładzie. Jak wiecie, mam te dwa swoje samochody prywatne. Właśnie ta tutaj Audi A osiem, mam też tą Skodę Octavię R S dwieście trzydzieści, która wkrótce wyjedzie do Słowenii. Na razie po prostu przez weekend samochodem tym nie jeżdżę, z tego względu, że wysłałem Słoweńcowi stan licznika, na który się umówiliśmy, że już więcej samochodem jeździć nie będę. Czekam na przelew, dojdzie, no to, to fajnie, jak nie dojdzie, no to będę sprzedawał dalej, ale to jest inna historia. Pozbywam się e, dwóch tych samo-, swoich samochodów prywatnych, chcę wymienić e, oba te samochody. E, pierwsza pod młotek poszła Skoda, później pójdzie Audi. E, no i tak się właśnie zastanawiałem nad jakimś finansowaniem nowego samochodu w leasing. Byłem nawet w salonie Skody, oglądałem nową Octavię R S. Pomijając już ten fakt, że samochód całkowicie mi się nie spodobał. Miałem tam zastrzeżenia do tego, do, do właściwości jezdnych, do kół samych w sobie. Nie wiem, czy to wina opon. W każdym razie jechało się samochodem tak, jakby co najmniej trzy łożyska w samochodzie były uszkodzone. Kompletnie nieintuicyjny wyświetlacz, a sama taka, jakby powiedzieć, yy, przestrzeń kierowcy i pasażera z przodu, no to jak w puszce. Oczywiście ktoś może się ze mną nie zgadzać na temat tej Octavii R S, to nie jest mało istotne w tym momencie. Ja swoje zdanie mam takie, że czy to będzie Skoda, czy to będzie jakikolwiek inny samochód nowy, wszystko jest taka sama tandeta robiona, kompletnie beznadziejne samochody. Ale w dzisiejszym nagraniu to, co właśnie chcę powiedzieć, dlaczego nie zdecydowałem się na zakup Skody, to już jest, Skody to jest moje indywidualne yy, spostrzeżenie co do tego samochodu, ale dlaczego też nie wybrałem innego samochodu, nie wziąłem go w leasing. Zapraszam do oglądania. Jak wiadomo, do dwudziestego pierwszego roku leasing był jakby taką najpopularniejszą formą finansowania samochodów. Ja tutaj się odniosę do mikroprzedsiębiorców, spółek cywilnych, przede wszystkim do jednoosobowych działalności gospodarczych, jak to wyglądało do tej pory. Jeżeli braliśmy sobie samochód w leasing na dwa, trzy, cztery, pięć lat, W przypadku samochodu osobowego mogliśmy odliczyć połowę podatku V A T. Następnie, jeżeli chcieliśmy samochód sprzedać, mogliśmy nie wprowadzać tego pojazdu do ewidencji środków trwałych działalności gospodarczych, tylko wykupić na tak zwany wykup prywatny, na siebie, na osobę prywatną i po pół roku sprzedać bez podatku V A T, bez podatku dochodowego, tak naprawdę tylko podatek P C C zostawał, tak? Jeżeli nowy nabywca chciał od nas kupić ten samochód, tak to po prostu wyglądało. A jak to wygląda dzisiaj? Przez te nieszczęsne tutaj pisowskie rządy ułatwiające obywatelom życie. Sytuacja wygląda tak, podam na swoim przykładzie. Jeżeli zdecydowałbym się na zakup tej nieszczęsnej, tak jak wcześniej powiedziałem, tej Octavii R S, czy, która tak bardzo mi się nie podoba, czy jakiegokolwiek innego pojazdu, oczywiście przez okres e, użytkowania pojazdu odliczam od samochodu osobowego, bo mówimy tutaj o samochodzie osobowym, a nie ciężarowym, odliczam tak, tak samo jak wcześniej połowę podatku V A T. Tylko co się dzieje później, jeżeli chcę ten samochód po trzech latach wykupić, bo kończy mi się leasing, nie chcę go nim już jeździć, chcę kupić inny samochód, chcę go po prostu sprzedać. Wtedy się pojawia taki problem. Nie ma już możliwości wykupu na siebie jako na osobę prywatną z samochodu z leasingu bez obowiązku zapłaty podatku V A T i podatku dochodowego, a tak naprawdę dochodzi nam jeszcze do tego nowy podatek pisowski, składka zdrowotna. I co się dzieje? W ubiegłym roku wykupowałem samochód z leasingu, nie wykupowałem, ale podaję taki przykład. Wykupowałem ten samochód, sprzedawałem go i było wszystko ok. Byłem do przodu na tym leasingu to, że od rat leasingowych odliczyłem sobie połowę podatku V A T. Dzisiaj, jeżeli wykupuję samochód z leasingu, nie mogę go sprzedać bez żadnych podatków, tylko muszę go sprzedać na fakturę V A T dwadzieścia trzy, czyli automatycznie jestem do tyłu dwadzieścia trzy procent podatku V A T od kwoty, za jaką pojazd sprzedaję. Do tego dochodzi dziewiętnaście czy tam osiemnaście procent podatku dochodowego i dochodzi jeszcze nowy podatek, który przez pisowców jest nazywany jako składka zdrowotna. Czyli yy, trudno myśleć, że jest to opłacalne. Nie wiem w ogóle, dlaczego tak się dzieje, że ludzie biorą te samochody w leasing, ale sami zobaczcie, no, w tamtym roku wykup... leasing był jakąś formą oszczędności, gdzie można było chociaż tak połowę tego V A T u odliczyć. I teraz sytuacja jest <laughs> bardzo paradoksalna, bo jeżeli użytkuję ten samochód w leasingu i przez okres użytkowania odliczam z niego połowę podatku V A T, samochód po dwóch latach traci na wartości bardzo mało, to nie dość, że będę musiał tak naprawdę oddać ten cały V A T, który odliczyłem, to jeszcze dopłacić, bo będę musiał sprzedać samochód z fakturą V A T dwadzieścia trzy, czy dwadzieścia trzy procent V A T u będę musiał zapłacić, a nie te jedenaście i pół odliczyć. No, łatwo to policzyć na takim przykładzie, że kupiłem samochód za dwieście tysięcy, po dwóch latach jest ten samochód warty sto pięćdziesiąt, no to sobie policzcie, ile zaoszczędziłem, odliczając te jedenaście i pół procent z dwustu tysięcy, a ile trzeba zapłacić, jeżeli samochód jest warty sto pięćdziesiąt tysięcy, pełny V A T dwadzieścia trzy procent. Do tego wszystkiego dochodzi podatek dochodowy i dochodzi nowy pisowski podatek, który jest nazywany składką zdrowotną. Także robi się totalny kosmos, leasing jest w tym momencie w ogóle nieopłacalny. Ja w ogóle się dziwię, że ktoś na takie rozwiązanie się porywa. Dziwię się, że jeszcze istnieją komisy, które się szczycą w tym, że oferują leasing w dziesięciu bankach i tak dalej. No poczytajcie sobie na ten temat. Ja naprawdę jestem e, zszokowany, jak można w dzisiejszych czasach decydować się na samochód w leasing. Moim zdaniem rozwiązanie totalnie bez sensu, ale to kto, kto, ktoś mądrze kiedyś powiedział, pogruza za dziesięć tysięcy e, jedzie się do komisu ze szwagrem, z mechanikiem, z żoną, z teściową, e, z połową rodziny. E, natomiast jeżeli chodzi o podpisanie umów kredytowych, no to idzie tylko mąż i żona. I tak samo tutaj. E, samochód za dziesięć tysięcy, dziesięciu znachorów, fachowców, specjalistów. A tutaj jeżeli naprawdę trzeba wydać duże pieniądze albo stracić duże pieniądze, no to się po prostu mózgu nie używa. Taka mentalność e, chyba niektórych polskich obywateli sprzyja temu e, działaniowi, ty, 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 tym działaniom rządu, że sobie po prostu pozwa-, pozwalają na takie, a nie inne działania. Dla mnie jest to, mówię, kompletnie bez sensu. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, może się z tym przecież nie zgadzać. Ja też nie jestem jakąś wyrocznią. Wystarczy sobie skontaktować się z jakimkolwiek biurem rachunkowym. Ale to mówię, to każdy może mieć swoje zdanie, bo no też to, że jedno biuro rachunkowe tak uważa i tak mówi, to nie znaczy, że drugie nie będzie do tego namawiać. No, po to jest tyle rozwiązań i tyle wyjść, żeby każdy znalazł coś dla siebie i tak samo jest odmienność zdania, musi być e, szanowana. Ja mówię, na swoim przykładzie zrezygnowałem z brania jakiegokolwiek samochodu w leasing e, i dlatego postanowiłem kupić samochody, pozbywając się tych swoich dwóch Prawie nowe z rynku amerykańskiego. Są to samochody oczywiście powypadkowe. Mówię tutaj na swoim przykładzie. Nie stać mnie na zakup nowych samochodów. Leasing jest totalnie nieopłacalny. Także mi powypadkowość jakaś tam drobna nie przeszkadza i uważam, że postąpiłem rozsądnie, biorąc pod uwagę dzisiejsze czasy, do czego nas ten kochany PiS doprowadza. Tyle w tym temacie. Idę sobie coś kupić do picia. I na koniec taka refleksja dla tych mniej zorientowanych, którzy szybko się garną, żeby podpisywać wszelkiego rodzaju umowy leasingowe, kredytowe, tego typu tematy. Warto, żeby się zastanowić, czy ta nowa Kia, czy Hyundai, czy to Mondeo za dwie paki jest tak niezbędne do życia. Czy jesteś przygotowany na straty w ciągu, tak duże straty w ciągu dwóch, trzech lat, żeby sponsorować po prostu polską patologię, która jest yy, uprawiana przez ten cały nowy wał. Czy nie lepiej sobie kupić takiego po prostu gruzika, jak ja tutaj jeżdżę, za pięć dyszek, za gotówkę i mieć spokojną głowę? A jako kwestię dyskusyjną zostawiam to po prostu obserwującym kanał. Czy te nowe samochody, tak jak jeszcze raz podkreślam, bo ja nie mówię, że ja kupiłem najlepsze samochody w tych Stanach Zjednoczonych, bo uważam, że to są takie same złomy jak każdego innego producenta. Uważam, że wszystkie nowoczesne samochody są jednorazowe. Czy ten, czy te samo, ten samochód, który sobie weźmiesz w leasing za dwie paki, przejedzie bezawaryjnie tyle, co ten gruzik, którym ja teraz jeżdżę? Ja wiem, że nie ma Virtuala, nie ma full L E D a, nie ma takich tematów, którymi można zaimponować. Tylko uważam, że czasy są jakie są i naprawdę trzeba liczyć swoje pieniądze, a nie oddawać je za darmo. No już nie powiem komu. Trzymajcie się, na razie.